Daddy's back, you bitches! Daddy's back, you bitches!
Dave, come on.
Hero!
Come on.
Nico, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock.
Let's go.
Here, pass me that. Oh yeah! There she is. Liberty City.
Yeah.
You ever been?
No.
Crazy place, Nico.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it. Like they say, it is the land of opportunity. I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Like my cousin.
Oh yeah?
Yes, he's got the lot. House, women, cars, parties. Uh, he writes me these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, uh... Then I got this gig, and I spent the next seven months with you fine people, and I forget. After the war finished, I couldn't get a job. Nobody could. Uh, so I uh, did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Could be.
Съесть, дорогая, съесть!
Эй, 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 вот я, вот я, ну, наконец-то, я так соскучилась!
Я конец вернется!
Эй! <laughs> Ну, скорее, скорее, давай, я тебе покажу. Столько всего, я так соскучилась.
Hey.
Entschuldigung, der amerikanische Traum!
Nico, my cousin! I can't believe it, you're here!
Hey! <laughs> Bravo, Bratsaru!
Welcome to America! What?
<laughs> Good to see you, man. What, you forget our language?
Uh, Kapusi?
<laughs>
Maybe a little. I've been here ten years. You can speak English. Remember, we learned off the English girls with the big...
Uh, a little, uh, not so good.
<laughs> Ah, he'll be fine. Better than my Serbian. Ah! So good to see you, cousin. I can't believe you made it.
<laughs>
Shit, I have to tell you, I had quite a night last night. Two women. The land of opportunity. Ah! I've made it. <laughs>
Oh,
Shit, man, I'm still a touch drunk.
a touch.
<laughs> My cousin is here!
Whoa, Roman, Roman, come on, come on, relax.
We got to rule the world!
Yeah, yeah, whatever, buddy. Just take over the world someplace else, all right?
Yeah, buddy, take
You're in the goddamn way.
Screw you!
off.
Screw you all!
<laughs> Come on, man.
My cousin is here! Niko Bellic! He's the fucking man, bitches!
Roman, come on, let's go. Uh, to the mansion, huh?
Yes, the mansion! <laughs> Maybe you should drive.
<laughs> Oh, maybe I should.
Okay.
Okay. Hey, is this a cab? Where's the sports car?
Uh, he's in the shop. Come on!
No i okej, witajcie, ja jestem Zirael, a Jezu, on dalej gada.
Drive us to that place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Mm. Dobra, ja jestem Zirael, to jest kolejny... Kolejny nie, to jest nowa seria z gry, którą sami wybraliście, czyli G T A cztery. Dajcie mi moment, przyciszę trochę grę, bo mi napierdziela ta muzyka po... Łababa tu. Napierdziela mi ta muzyka po uszach, po słuchawkach, znaczy... Jeszcze jedna rzecz, myślałem, żeby tego nie wyłączyć, yy, wyloguj, właśnie tak. Tu, tu, albo i nie. Mogę się jakoś dać offline? W sensie tak, żeby nikt mnie nie widział. Hmm. Hmm. Olać, dobra. Yy, Anyway, chcieliście
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists!
G T A cztery, samo intro G T A cztery to jest cztery i pół minuty.
What? Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Yy,
You without a visa.
to z takich ciekawych faktów można zaliczyć to, że mam trainera, ale nie będę go używał.
I would stay in Brooklyn. Fuck it, stay in Hove Beach. Everyone like us does.
Yy, dlatego czasami możecie widzieć jakieś dziwne rzeczy, jak będę zmieniał radio czy coś, ale...
Nico, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with?
Ale, ale, ale to chyba nie powinno być problemem.
That is my cab depot, cousin.
Tymczasem wiem, że napisy są po angielsku, gra jest po angielsku i nie wszyscy was angielski dobrze rozumieją, wie-, więc jeżeli chcecie...
It is where I make all the money. Mislio sam da će umreti i otići u raj, čoveče.
Boże, zamknij się już, co? Jeżeli chcecie, mm,
Ne mogu da kažem, da imam.
<laughs> Cousin, it's been too long.
żeby były napisy po polsku, jeżeli to, jeżeli w ogóle istnieją, to
You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
dajcie mi po prostu linka czy coś, kto, napisów, które działają, bo
Yes, but only
Mi obecnie to nie przeszkadza, ale
This is the mansion?
Just a temporary place.
jeżeli wy chcecie czegoś więcej, to po prostu wrzućcie linka z opisem, jak to zainstalować i wszystko będzie ok.
The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me.
E, planuję wszystkie cutscenki oglądać, przynajmniej tak po części, bo, bo, bo...
Come in, come in. Make yourself at home.
Dobra, musiałbym teraz się zamknąć, ale
What's mine is yours.
myślę, że na tyle przynajmniej ogarniacie, że G T A, jak wygląda ten początek G T A cztery, więc mogę sobie chwilę pogadać o...
Got him! Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit.
co?
Oh, that's not nice. Oh, cousin.
Ogólnie fabułę znacie, bo G T A cztery to jest ogrobana gra, czekam na G T A pięć, to jest można powiedzieć taki...
It's so good to see you.
Taki trochę wstępniak. Myślę, że jak wyjdzie, to już będzie spoko.
Oh, oh. Shit. Well, I needed to change anyway.
Yy...
<sighs>
To jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie.
So, so,
Zaczynamy G T A cztery jako naszą serię, naszą serię codzienną.
so, you full of crap or what?
Yy...
Uh, where's luxury condo?
Nie będzie jeszcze w tym...
Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Nie wiem, nie obiecuję teraz, że to będzie tak ładnie, przyjemnie, że będą dwa odcinki dziennie.
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mister Big, Mister Roman, living the American dream.
Mm. Może być problem z tym, bo ja jest, trochę mam roboty, później wracam do domu, nie chce mi się już później nic robić, e, jestem zmęczony.
Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity.
Więc e, będzie na pewno jeden odcinek dziennie, to mogę wam gwarantować. Nie wiem jeszcze jak z weekendami.
I come here, and the only thing big about your life is the cockroaches.
Myślę, że z weekendy zrobimy sobie wolne, chociaż o, kto wie.
That's right. I got the best cockroaches, I got the best hat.
No, musicie się przyzwyczaić, że będą wyskakiwać różne dziwne powiadomienia.
Screw you, you idiot!
Steama nie wyłączyłem dzisiaj jeszcze.
Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line of bullshit you've ever heard.
Następny raz wyłączę. Ale Home'a nie będę wyłączał, bo wtedy nie mam synchronizacji save'ów, a na tym mi
Yeah, this I know, asshole.
All I needed was one good guy.
zależy trochę.
One good guy I could do well.
Więc yy, niestety będzie, będziecie musieli przeboleć, że tu się będą pojawiać jakieś dziwne komunikaty na górze.
Take over the world, but do okay. I never had this.
Próbuję to pokazać myszką, no ale niestety w cutscence myszki nie ma.
What about you? What about you, cousin?
Yy, tymczasem co?
What?
Zakłócam cutscenkę.
What about me?
Oh, why you leave home after all this time?
Mm.
First I hear you are running with the wrong kind.
Nie wiem, czy będziemy się aż tak bardzo skupiać na fabule.
Then I hear you join the <laughs> merchant navy.
Nie, nie będę tego skipował, będę tutaj coś starał się gadać, chyba że akurat nie będę miał nastroju.
Now you're here. Never tell me anything.
To
No.
What do you mean, no?
wtedy zostawię cutscenkę cichą.
No, I never tell you anything.
Mm, taką w sensie nie będę tego kom-, nie będę tego komentował.
Another time.
O właśnie. Jeżeli też będziecie mi spamować, to y, będę wys-, wrzucał ze znajomych,
Ooh, mystery man, strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant? <laughs>
Screw you!
bo
No, no, it's nothing like that. Shit's fine.
bo to jednak przeszkadza, tak?
It was before that.
Dobra.
Two things. You remember, during the war, we did some bad things, and bad things happened to us. <laughs> War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other.
Tymczasem napiję się, a oni sobie gadają jeszcze chwilę.
I was very young and very angry. Maybe that is no excuse.
Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Ah! No, no way.
Come on!
What's the time? Shit. I've got to get the cab back. It's on the shift.
Ah!
Oh, Jesus, tastes like a rat shot in it.
Roman!
Nico, I've got to run.
Jeez.
Uh, come meet me at the cab office.
What?
It's easy.
What are you talking about?
Out the door, turn left, then the first left at the diner, go down one block and turn right on Iroquois.
I don't... I knew you.
Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street.
What are you talking about, man?
It's really flash. We got lots of titties and some incredible motors. Nico, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn, damn, damn. Uh, yes, Vlad. Sorry. Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off. Uh, okay, Vlad. Yes, no, uh, okay.
No i dobra, myślę, że w tym momencie... Co? A, teraz jeszcze te głupie tutoriale. Niko jednak się dowiedział, że, yy, Ro, że, że, że Roman go okłamał z tymi wszystkimi, mówmy wprost, dziwkami, willami, samochody, yy, sportowymi samochodami, bogactwem i tak dalej. O, ale, ale jak wszyscy dobrze wiemy i to się za niedługo zmieni. Mm. Oczywiście, że chcę nadpisać. Tu, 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 tu. Będziemy się skupiać na fabule głównej, raczej nie będziemy robić tych pobocznych misji. O, myślę. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem jak, jak to zrobię. Jeżeli chcecie widzieć misje poboczne, dajcie mi znać w komentarzach. Tak będzie najlepiej. Frankfurter Sausages. Bardzo podoba mi się to, że tu jest taka różnorodność języków, bo można nawet polski komentarz znaleźć. Dajcie mi jakieś auto. Daj mi to auto.
Be a wise guy, my friend.
Jakieś takie trochę, można powiedzieć, lepsze jedzie, bo te tuningi wiejskie czy coś. Oj, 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 gościu, gościu, co ty tam sobie myślisz? Yy, tu, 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 no to jedziemy. Jak... No, live out, to nie chce mi się wyskakiwać. Jakieś radio, coś ciekawego. Możecie, po, możecie też dać mi znać, yy, jakie radio chcecie. Yy, chyba będę zmieniał po prostu w każdym odcinku stacją przewodnią będzie inna, o ile będę o tym pamiętał. A tymczasem jesteśmy już u Romana i... Hmm, tak bardzo nie wyrobiłem. Dobra. Wjeżdżamy. It's your call. I cutscenka.
Come on, big guy. Either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
Shit.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman. Hello, miss.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico. Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See? Not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
Ah, <laughs> this is the woman that I'm going to marry.
Thank you.
<laughs> Whatever you say.
<laughs>
I thought you were going to marry me, baby.
Hey, Vlad.
<laughs>
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick. What can I do?
Pay your debts?
Yeah. I, I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh? <laughs>
I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
Ho ho! I'm laughing.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ouch.
Ah. Oh, good. Great.
<laughs> Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Yes, he's all charm. Come on, Nico, let's go. Darling, I, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled. Nico, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
No i okej. Pierwsze takie ciekawe tam. Mm, pierwsze ciekawe jakieś tutaj wejściówki mamy za sobą. Będziemy stopniowo poznawać e, historię.
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
Historię Romana, Nico, w, wszystkich tutaj bohaterów też pobo-, po, e, nie pobocznych, tylko połączonych z nimi.
Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Hmm.
Nightclubs, women, titties!
Hmm. Fuck.
You can play, right?
Nie widziałem tego.
Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me.
Lololololo. Dobra, olać.
They call me the janitor.
Zrobię sobie odcinek wyzwania, w którym nie będę się rozwalał autem.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Never ovladno.
Y, to nie jest jeszcze ten odcinek. Y, zrobię to prawdopodobnie mm,
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up. I always win.
już w, nie, w jakiejś misji
Get it?
Čistać naravno.
niebawem.
I seriously hope your cards are better than your nicknames.
No. Tymczasem jesteśmy na miejscu.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Szczerze mówiąc, nie pamięta-, nie pamiętałem, że to jest pierwsza misja. Myślałem, że to jest trochę później.
Nico, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, uh, I almost forgot.
Dobra.
I'm giving you my old phone.
My new number's in there.
Dobra.
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard.
Taksa.
Those are the guys I owe money to. Do, do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman.
Dobra.
Uvek isto, nikad drugačije.
Yy, nie ma chyba sensu zmieniać tego radia, tak teraz jak na to patrzę. Bo... Bo, bo, bo ono się automatycznie zmienia co jakiś czas, więc to nie ma większego tutaj sensu. Bo jeżeli zapomnę, jeżeli zmienię nawet w jednym aucie, to w drugim ono już nie będzie takie samo. A gdzie są ci Albańczycy? Oni teraz przyjadą. Byli oni nie, to nie, nie, gdzie oni jadą? Nie. A, chyba były dwa telefony najpierw od Romana.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss McCool.
Dobra. Dobre radio. Ja bym mógł tak siedzieć po prostu i słuchać tego radia. Ale nie na tym polega moja praca tutaj. Znaczy, nazwanie tego pracą to już jest trochę przegięcie. Yy, ale... Co? No, nie wiem. Nie wiem, co mogę powiedzieć w tym momencie.
Here are the loan sharks, of course.
Przyjechali sobie. O, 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 o. To, to, to tutorial jak dzwonić. Kto by tego nie wiedział.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Tu, tu, tu.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
I teraz wyjdzie z tyłu jakiś sprinter, patrzcie jak on biega.
Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
Jedziemy gdzieś.
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is. Get us back to the depot, quick!
Mm, Okej. Okay. To nie będzie jakoś specjalnie trudne, myślę. Chyba że nie umiem jeździć, co jest bardzo prawdopodobne. Robimy to może tak. No co on mi w ogóle on migał światłem z tego tym zwykłym.
All right, cousin, I'll lose them. Sada nije tako teško.
Just like the old days, eh?
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Just drive. Leave the funny comments to me.
Dobra. Dobra, to było łatwe. Oni już się mm, odczepili. Chyba że pojadą algorytmem i tutaj będą. Nie, nie ma ich. Więc myślę, że wygrałem tę bitwę. Yy, tymczasem sobie skaczę na jakichś hydrantach dziwnych, no ale takie uroki G T A.
Hey! Oh, Following us. Clearly they are too scared Of what I could do to them. Do you think they saw me?
No.
Of course they saw you. I mean, you're a distinctive man, Roman.
Gdzie ty tam mam wjechać? Ojej.
That is why the ladies love me.
Czemu tak dziwnie?
Fuck those Shylocks, they'll get their money. They just have to wait. We're here.
Tak dziwnie.
Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
I can only wish.
Mhm.
See you later, cousin.
On jeszcze nie wie. Wy już pewnie wiecie to tak samo jak ja. Przytrzymałem osiemnaście minut, no właściwie dziewiętnaście. Czy damy radę zrobić jeszcze jedną misję? No i myślę, że damy radę. Yy, dlatego poczekajmy trochę, aż się pojawi znacznik. Tylko gdzie on się pojawi teraz? No, Romanku, dzwoń. Słoneczko, Romanku, no za... O, randomowa misja. E, nie. Ja podziękuję. Fajnie było też upolować sobie jakieś autko, żeby mieć jedno chociaż na parkingu przed domem, tak żeby... O, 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 jest, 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 jest. Żeby nim jeździć. Mm, do ty... Na wstecznym, yeah. Ale jestem pro driverem. Nie ma lepszego ode mnie, mówię wam. Teraz tu. O. The tree is a crowd.
Come on, Daddy, what's your problem?
Okej.
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Where's your Russian friend now, huh?
He's not my friend, he's my loan shark!
Huh? Huh?
Stop this!
Huh?
Boroba!
Who are you?
Get out of here.
Nico.
What?
Yes!
Huh? Ah! Ah! My arm! Oh!
What about you?
Help me! Help me!
Jaki...
Come on, Supak!
Jaki...
Leather! Help me!
Get out of here now! And if you come back, I'll kill you! You understand?
You forgot this? You Albanian pricks!
Stranya!
Shit, Nico. What did you do?
He was going to stab me!
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess. Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this. Assholes threatening me.
Shut up!
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful. <laughs> Huh? Yeah, great. <laughs> uh, listen, I I'm having a bit of a problem at the office. Um, I can't do it. Nico can do it.
Huh? Do what?
Um, well, why would you want me then? But, uh, well, screw you then. Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Uh, can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Uh, oh,
Fuck you.
Hmm.
man, look at this crap. My computer and everything.
No i mamy nową taksówkę. Czemu taksówkami jeździć? W ogóle nie lubię. Znaczy, znaczy nie lubię. Wolę szybkie auta, a nie taksówki. Mm, tymczasem dostać się w punkt, do punktu A. Mógłbym sobie... Tak, mam tego trainera, mógłbym sobie zespawnować tutaj y, Sultana R S, ale... Ale nie, nie tym razem. W tej misji właśnie, to jest ta misja, o której mówiłem, raczej nie, będę się starał nie uszkodzić auta. Aczkolwiek różnie bywa, tak? Yy, tu, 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 tu. No, siema. Ja mam tutaj wam zadzwonić, nie? Siema.
Get in, ladies.
Hey, Nico, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Ojej.
Hi, how are you? My place is over on Mohawk Avenue.
Czemu ona siadła do przodu? No ona siadła z przodu, ja się pytam. Yy, nieważne. No, ktoś wysłał wiadomość. Nie jest to jeszcze spam, więc
How you finding America, Nico?
Not exactly what I expect.
można przeżyć. E, tutaj miestnik się pojawia, spoko, znajomi jacyś...
Nico, you know what? You need someone to show you a good time.
E...
Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Mallory stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico.
E, tak, będziemy mieli pierwszą randkę.
Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threads.
No, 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 no,
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
no.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie.
Mm.
And I just don't get it.
Dobra. Będziemy mieli za niedługo pierwszą randkę, wiadomo co się będzie działo.
Thanks for the lift, Nico.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
Ty mówisz do dachu?
See you soon, Michelle.
Czemu mówisz do dachu i w ogóle... Hmm. Powinna się nachylić nad tym... Nad tymi, nad tą szybą właściwie. Roman dał nam łapkę w górę. Wy też możecie dać łapkę w górę pod tym filmem. Zaraz się zakończy.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
A nie, jeszcze muszę ten... Jeszcze się muszę...
I know just the place for you.
A.
It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more twenty-first century.
Dobra, trzeba się przebrać. W ogóle dwudziesty pierwszy wiek tu już mamy, tak? Tego bym się średnio spodziewał. Biorąc pod uwagę, jak to wygląda. Ale właściwie to niewiele pamiętam z początku dwudziestego pierwszego wieku, więc... Więc może tak to było. Yy, no to dawno temu po prostu i dlatego, tak? Yy, tymczasem idziemy sobie... To tutaj olewam, bo mniej więcej wiem, jak kupować. Kupmy sobie jakieś, yy, jakieś jansy. Yy, kupimy sobie, tak? Jeszcze bym sobie kupił... A! Ja bym sobie kupił lepszą tą. Lepszą taką kurtkę fajną. Mm.
Coś fajniejszego na górę bym sobie kupił, to na pewno, ale to są same dresy, kurtki, kurtki i dresy. Nie ma sensu. A buty może ewentualnie jeszcze jakieś. Niko, jakie ty masz buty? Ni- Niko, pokaż buty. Mm. Tu nic ciekawego nie ma. Możecie też powiedzieć, jak go ubrać. Ja preferuję oczywiście osobiście garnitury, ale zobaczymy. Tymczasem mieliśmy save'a, znaczy autosave'a i myślę, że to jest na... to by było na tyle w tym odcinku. No jeszcze on tam gdzieś dzwoni. A właściwie nie.
It looks like they broke.
A, pieprze, niko, nigdzie nie dzwonisz. Yy, no i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. I trzymajcie się. Cześć!